Kolejny gigant na pokładzie Chiliz i Socios. Witamy Inter Mediolan. USDT musi dać solidny raport, jeżeli chce być wiarygodne. Mamy odpowiedź innych stablecoinów. Wczoraj było USDC, dzisiaj jest Paxos. Duży konkurs w Sandboxie, dużo projektów NFT z grupy Play and Earn dają bardzo fajnie zarobić. O tym wszystkim porozmawiamy sobie dzisiaj. Cześć, witam serdecznie, z tej strony Maciej. Kolejna pobudka z krypto ekipą. Czwartek, 22 lipca. Oczywiście, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, serdecznie zapraszam Cię do subskrypcji po to, żeby być na bieżąco z wszystkimi materiałami. Przypominam, że na kanale rozmawiamy o kryptowalutach, rozmawiamy o pasywnym zarabianiu na kryptowalutach, rozmawiamy o edukacji i o tym wszystkim, co dotyczy sektora kryptowalut. Oczywiście na początku łapa w górę po to, żeby pomóc mi budować zasięgi. Za każdą łapkę oczywiście serdecznie, serdecznie dziękuję. No i standardowo na początku przypominam, że wszystko, co mówię, to nie jest porada inwestycyjna, jest to tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie. Oczywiście zapraszam na naszą stronę internetową kryptoekipa.pl, tutaj najnowsze informacje, wszystko, co dzieje się w kryptoekipie, ale przede wszystkim po raz kolejny zapraszam Was na naszą grupę Krypto Ekipa Edukacja. Tutaj dzieje się najwięcej, tutaj pomoc, tutaj wsparcie, tutaj również dzielę się z Wami moimi projektami, daję informacje, jakie projekty i kiedy kupuję, więc oczywiście jeżeli kogoś to interesuje, to warto na tą grupę dołączyć. Natomiast jeszcze raz przypominam, róbcie zawsze własny research, sprawdzajcie sami projekty i podejmujcie własne, dobre decyzje. Dobra, słuchajcie, dzieje się bardzo dużo. Zaczynamy sobie oczywiście od CoinGecko i od wycen kryptowalut. Dzisiaj lekko odetchnęliśmy, słuchajcie. Bitcoin powoli wraca, altcoiny również łapią delikatny wiatr w żagle, więc nastroje są pewnie nieco lepsze. Dominacja Bitcoina 44,4. No i słuchajcie, Bitcoin 32 019, Ethereum zbliża się do 2000 dolarów, 1988, ale wiele altcoinów robi dobre wyniki, szczególnie wiele projektów Play and Earn, o tym również dzisiaj będziemy sobie rozmawiać. Oczywiście Axie Infinity, które od pewnego czasu robi bardzo dobre wyniki, prawie 23 dolary. Flow, również projekt z grupy właśnie NFT, ponad 16 dolarów. Stack bardzo mnie cieszy, mocna pozycja w moim portfelu, 1 dolar, także powoli, powoli gdzieś tam te projekty łapią wiatr w żagle. Elrond 80 dolarów i słuchajcie, a propos Elronda, to jest dobry, dobry gdzieś tam przykład, żeby powiedzieć, jak gdzieś tam zaczynały się te duże wzrosty na kryptowalutach, to ja właśnie kupowałem Elronda w okolicach 80 dolarów, więc dla mnie to jest na Elrondzie powrót do przyszłości i to jest budowanie tej pozycji od zera, dlatego że nie zrealizowałem tutaj zysków, ale uważam, że projekt jest mega wartościowy. Natomiast chciałem Wam tym przykładem pokazać, jak dużo jeszcze energii, jak dużo czasu trzeba, żeby gdzieś tam te altcoiny poszły ponownie po bardzo dobrą wycenę.
Dobra, lecimy sobie dalej, słuchajcie, bo dzieje się na rynku naprawdę, naprawdę dużo. Oczywiście, tak jak wczoraj informowałem, duże moje zainteresowanie projektem Mist, a więc grą opartą na NFT, zbudowaną na Binance Smart Chainie, która łapie naprawdę szybko wiatr w żagle. Ja jestem już po podwójnych zakupach, także obserwuję, zawsze kupuję poziomami, także jeszcze jeden poziom zakupowy sobie daję. Zobaczymy, jak to rozegra się cenowo. No i oczywiście projekt, który pokazywałem Wam jakiś czas temu, Real Fever, również projekt, który mega łapie wiatr w żagle. Już niedługo ruszy sprzedaż tych właśnie paczek z akcjami zawodników, a więc coś podobnego jak NBA Top Shot, ale poświęcone piłce nożnej. Tutaj zrobię do tego absolutnie oddzielny film. Również gdzieś tam znajdzie się ten projekt w przeglądzie naszych projektów NFT Play and Earn, który dla Was przygotowujemy. Także tutaj tylko taka informacja, że to są dwie nowe pozycje w moim wallecie. No i oczywiście, jeżeli chodzi o ceny, bardzo dobrze rosną. Już od wczoraj Mist dał bardzo dobry wynik, także kto się załadował, to gratulacje. Pytaliście, gdzie kupowałem. Ja kupowałem tu na PancakeSwapie. No i jeżeli chodzi o Real Fever, również bardzo dobrze idzie do przodu. Jeżeli chodzi o rynki, to tutaj również macie PancakeSwapa. Jest również Gate.io, także można i tu, i tu kupować. Na przykład na Gate'cie jest słaba płynność, także być może lepszą opcją jest właśnie tutaj Pancake. No i jeżeli chodzi o Real Fever, słuchajcie, mamy konkurs, mamy airdropik. Daniel udostępnił to na swoim Twitterze, a więc zachęcam do zrobienia tego z jego linku, do wygrania właśnie te paczki właśnie z akcjami od projektu Real Fever. Warto brać udział, myślę, że Daniel doda to jeszcze na grupy, także standardowo ja robię również każdy airdrop, także i nad tym warto się pochylić. Lecimy sobie dalej, oczywiście wczoraj pokazywaliśmy, w jaki sposób zabezpieczone jest USDC, dzisiaj Paxos, który również ma bardzo dobre wyniki, Paxos i BUSD, a więc dwa stablecoiny należące do ekosystemu Paxosa, zabezpieczone właśnie przez Paxosa. Bardzo dobre wyniki, bardzo solidnie to wygląda. No i oczywiście dzisiaj zastanawiamy się, jak na to odpowie USDT, które gdzieś tam spada w tym rankingu stablecoinów, jeżeli chodzi o zaufanie publiczne, mimo że ciągle w kapitalizacji jest dość wysoko. No i oczywiście wiele osób zastanawia się, co dalej z Tetherem. Tether chce oczywiście dokonać audytu w odpowiedzi na krytykę i w odpowiedzi na to, co robi konkurencja. W ciągu kilku miesięcy zostanie przeprowadzony oficjalny audyt najpopularniejszego na świecie stablecoina, poinformował główny doradca projektu. Audyt dla trzeciego co do wielkości aktywa cyfrowego na świecie, wyczekiwany od lat, a zwiększona presja regulacyjna wydaje się przyspieszyć ten proces. Oczywiście czekamy, tak jak Was informowałem, ja większość stablecoinów mam obecnie w USDC, przyglądam się również Paxosowi, także warto podzielić sobie te stablecoiny. No i czekamy na odpowiedź, słuchajcie, czekamy na odpowiedź właśnie tutaj Tethera. Oczywiście Paxos krytykuje i USDC, i USDT, także trwa również gdzieś tam ta walka między stablecoinami, no ale dla nas najważniejsze jest to, żeby nie trzymać wszystkich jajek w jednym koszyku, żeby zawsze te stablecoiny sobie podzielić. Lecimy sobie dalej. Oczywiście to, na co patrzył wczoraj cały świat krypto, to konferencja, w której wziął udział Elon Musk. Mówił bardzo dużo, mówił o tym, że ma bitcoina, mówił o tym, że Tesla ma bitcoina, mówił o tym, że SpaceX ma bitcoina, mówił o tym, że bitcoin jest coraz bardziej ekologiczny, mówił o tym, że jeżeli bitcoin będzie ekologiczny, to Tesla przywróci właśnie płatności w bitcoinie. Także poczytajcie sobie, słuchajcie, na BeInCrypto, jeżeli Was to interesuje. Moje zdanie na temat Elona Muska znacie. Ja uważam, że to jest przede wszystkim biznesmen, pilnuje swoich interesów, ale tak być powinno, jest to oczywiste. Jest to człowiek, który chce maksymalizować swoje zyski. Jestem oczywiście zadowolony z tej dobrej roboty, którą zrobił dla Bitcoina i dla rynku kryptowalut, ale nie jestem zadowolony z tego, w jaki sposób promował na przykład Dogecoina, gdzie wiele osób zostało z bugami. Gdzieś tam nie jest to dla mnie autorytet, jeżeli chodzi o świat kryptowalut, ale na pewno jest to autorytet, jeżeli chodzi o świat biznesu, o robienie interesów, o innowacje. Tutaj jak najbardziej tak. Natomiast jeżeli chcecie o tej konferencji poczytać, zapraszam na Be in Crypto. Oczywiście cały czas obserwujemy Ethereum. Mówiłem Wam ostatnio o tych zmianach, które mają nadejść, na które czekamy. Roadmap Ethereum na trzeci kwartał jest gotowy, został opublikowany na GitHubie, także można, słuchajcie, z nim się zapoznać. Są tam przedstawione oczywiście wszystkie postępy, gdzieś tam, które są zrobione w zakresie modernizacji sieci Ethereum. Także dużo, dużo dzieje się na Etherze. Czekamy oczywiście na rozegranie tych wszystkich zmian. Czekamy na to, jak będzie wyglądać Londyn. Czekamy cały czas na Ethereum, na te wszystkie zmiany, które mają postawić na nogi Ethereum 2.0. Dla mnie, tak jak mówię, wiecie, pozycja fundamentalna i pozycja, którą doładowuję na spadkach. Lecimy sobie dalej, słuchajcie, bardzo fajny artykuł na BeInCrypto dotyczący tego, jakie ilości kryptowalut mamy. Pamiętacie ten ranking? Często mówimy o wielorybach, często mówimy, że wieloryby skupują bitcoina. No i słuchajcie, jest tutaj oczywiście podział zrobiony dla różnych kryptowalut. Dziś posiadacz jednego bitcoina jest meduzą, a 3 lata temu był krabem. Także zachęcam, słuchajcie, do przejrzenia tego. Oczywiście jest to wszystko również na Altcoin Daily. Sprawdźcie, ile macie bitcoina, ile macie innych krypto i w tym, powiedzmy, wodnym świecie, na co się, słuchajcie, tu kwalifikujecie. Natomiast te rankingi się zmieniają, tak jak widzicie, gdzieś tam cena bitcoina się zmienia i również zmienia się właśnie miejsce w tym rankingu, także dajcie znać, słuchajcie, w tym rankingu, kim jesteście. Jeżeli chodzi o mnie, ja oczywiście mam powyżej jednego bitcoina, a więc już tą meduzą mogę się, słuchajcie, nazywać. Natomiast żeby pójść dalej, no to trzeba ciągle satoshi zbierać, trzeba zbierać bitcoina i trzeba ciężko pracować i się edukować. Bardzo fajny ranking, zerknijcie na niego, oczywiście trochę z przymrużeniem oka, ale warto wiedzieć, skąd czasami te słowa, o których mówimy, wieloryb, meduza, skąd to tak naprawdę wynika. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Wydobycie kryptowalut, przemysł wykazuje oznaki zmiany w kierunku zielonej energii. O tym mówiliśmy, pokazywałem Wam jakiś czas temu raport.
że już ponad 50% bitcoina gdzieś tam przesuwa się właśnie w kierunku czystych, odnawialnych źródeł energii. Górnicy korzystają z tego ekologicznego wykorzystania bitcoina. Oczywiście o tym mówił Elon Musk, że jeżeli to będzie szło w tym kierunku, to właśnie przywróci te płatności za Teslę i to się dzieje. Górnicy coraz chętniej sięgają gdzieś tam po te właśnie ekologiczne metody kopania bitcoina. Lecimy sobie dalej. Fundusz Rothschildów zwiększył swoją ekspozycję bitcoina trzykrotnie w 3 miesiące. I tak naprawdę tutaj mógłbym postawić kropkę. Każdy powinien gdzieś tam swoje zdanie sobie tutaj wyrobić, kto kupuje bitcoina, dlaczego kupuje bitcoina, kiedy, w jakich okresach kupuje bitcoina, a z drugiej strony kto w tym samym czasie na spadkach tego bitcoina sprzedaje. Dlaczego bitcoina sprzedają osoby, które kupowały go dużo drożej? Dlaczego ludzie kupują bitcoina ze stratą? Dlaczego ten cały FUD się do tego przyczynia? Wyciągajcie, słuchajcie, swoje wnioski. Jeszcze raz powtarzam, patrzcie na to, co robią, a nie na to, co mówią. Natomiast faktem jest, że firma inwestycyjna Rothschildów właśnie kupiła, zwiększyła swoją ekspozycję bitcoina od kwietnia, także również tutaj widać, że kiedy bitcoin spada, ładują, ładują torby. Firma kopiąca bitcoiny chce na Wall Street. No i słuchajcie, mamy tu informację, że jedna z największych kopalni bitcoina w Ameryce Południowej jest przygotowana do wejścia na amerykańską giełdę Nasdaq. Coinbase wyznaczył gdzieś tutaj trendy. Teraz coraz częściej, słuchajcie, czy to w pobudkach, czy to gdzieś na portalach, czytamy właśnie o tym, że coraz więcej projektów z rynku krypto chce wejść na ten rynek właśnie tradycyjny. To jest to, co gdzieś tam mówiłem Wam wiele, wiele miesięcy temu, że te rynki będą się przenikać. Dla wielu projektów kryptowalutowych wejście na giełdę to dodatkowa szansa na dodatkowe możliwości i odwrotnie, gdzieś tam projekty tradycyjne będą inwestować na rynku kryptowalut, będą tokenizować pewne rzeczy. Rewolucja dzieje się na naszych oczach. Bardzo cieszy mnie, że te światy zaczęły się przenikać, bo to również nam jako inwestorom da bardzo dużo nowych możliwości. Lecimy do naszych projektów. Oczywiście wczoraj niesamowita informacja. Inter Mediolan, włoski gigant, dołącza do ekosystemu Chiliz i Socios. Mało tego, będziemy mieli oczywiście na koszulkach znaczek dolara Inter, a więc tutaj będzie reklama bezpośrednia fan tokenów Interu Mediolan. Powiem szczerze, gdzieś tam po cichu liczyłem, że Inter bardzo szybko dołączy do tego ekosystemu, ale nie wierzyłem w to, że gdzieś tam ta reklama będzie na koszulkach. Myślałem, że tak duży klub znajdzie innego gdzieś tam sponsora, dlatego chylę czoło przed włodarzami Chiliz i Socios. Mega praca wykonana. Przedtem tą samą akcję widzieliśmy w Walencji. Być może to jest nowy trend. Być może teraz będzie tak, że te drużyny, które dołączają do ekosystemu Chiliz i Socios, właśnie będą tak reklamowały swoje fantokeny. Dla mnie jest to coś, o czym wiedziałem już dawno. Pamiętacie, jak we wszystkich moich starych filmach o Chiliz i Socios mówiłem, że jeżeli kluby zrozumieją ten ekosystem, jeżeli kluby zaczną same promować fantokeny, a widać, że to się dzieje, widać to po Interze, po Walencji, widać to po Legii Warszawa, która bardzo mocno chce robić pewne rzeczy często nawet wybiegając przed szereg, co mi się bardzo, bardzo podoba. Widać, że to wszystko idzie w bardzo dobrym kierunku. Pamiętajcie, fundamenty są wylane, murarze już szykują cegły, pomocnicy szykują zaprawę i ten ekosystem bardzo mocno idzie do przodu. Oczywiście fan tokeny również idą bardzo fajnie w górę, słuchajcie, cieszy mnie bardzo to, że powoli odrabia Juventus już prawie 10 dolarów. Ja kupowałem w okolicach 7-8 dolarów, także jestem tutaj mega zadowolony, cały czas nie sprzedaję, cały czas uważam, że jest to pozycja niedowartościowana, jeżeli chodzi o inne silne pozycje. Barcelona, PSG, City, to wszystko jest dużo wyżej, to bardzo mocno eksplodowało, także gratuluję wszystkim, którzy mają fan tokeny. Warto uczyć się tego ekosystemu, warto go obserwować, bo jest to absolutnie ciągle początek. Lecimy sobie dalej. Dzisiaj oczywiście kolejny listing o godzinie 13, a więc WIT, drużyna gamingowa, Team Vitality. Ja również mam, czekamy, zobaczymy, jak to się rozegra, jakie będzie tutaj zainteresowanie. Lecimy sobie dalej, dużo dzieje się, słuchajcie, w Sandboxie. Dla mnie jeden z najważniejszych projektów NFT w moim portfelu. Dzisiaj o 15 ruszy kolejny sprzedaż landów. Oczywiście, słuchajcie, wszystkie informacje macie na naszej grupie Sandbox Polska. Wchodzicie na stronę kryptoekipa.pl i tutaj oczywiście, gdzie są wszystkie nasze grupy, jest również grupa Kryptoekipa Sandbox. Warto, słuchajcie, tam dołączyć i śledzić. Jeżeli się interesujecie, to dzisiaj jest szansa na kupienie właśnie tych landów. Na grupie Sandbox Polska również macie wszystkie informacje na Twitterze. Warto, słuchajcie, tutaj obserwować. Naprawdę mocny, solidny projekt. No i słuchajcie, przypominam, że trwa konkurs, w którym do wygrania są nagrody. Zobaczmy, słuchajcie, jak to wygląda. Zajrzyjmy na polską grupę Sandboxa. Jeżeli chodzi o nagrody, miejsce pierwsze 200 tokenów Sand, miejsce drugie 100 tokenów Sand, trzecie również stówka, czwarte również stówka i piąte również stówka. Także konkurs macie rozpisany w podpiętej wiadomości, macie rozpisany również na Twitterze. Warto brać udział i warto zainteresować się projektem Sandbox. Tak jak mówię, dla mnie jedna z mocniejszych pozycji. Oczywiście pamiętajcie, wszystko co mówię to nie jest porada inwestycyjna. Lecimy sobie, słuchajcie, dalej. Dużo dzieje się również na Binance. Mamy airdrop do rozdania ADA, SHIB, BNB, także wszystkie zasady macie oczywiście rozpisane na Binance. Airdrop jest dla osób, które zrobią depozyt na minimum 50 dolarów. Może to być w dolarach, może to być w krypto. Depozyt musi być zrobiony za pomocą karty kredytowej albo karty debetowej. Warto z tego korzystać. No i słuchajcie, przypominam, że był robiony snapshot i już za 19 godzin 55 minut będzie trzeba wejść i zatwierdzić alokację na Launchpadzie. Na to będzie, z tego co pamiętam, chyba tylko kilka godzin, także warto, słuchajcie, to zrobić, warto nie przespać tego okresu i odebrać tutaj, słuchajcie, myślę, że tutaj ten launchpool da bardzo, bardzo dobrze zarobić. Lecimy sobie dalej.
Na koniec oczywiście kolejny airdrop, który został wrzucony na nasze grupy, airdrop Nexo, również tutaj do odebrania jest fajna kwota. Oczywiście wszystko macie rozpisane na naszym kanale do airdropów, oddzielny kanał do airdropów, bardzo dokładnie rozpisany właśnie przez Daniela ten airdrop platformy Nexo. Warto odbierać darmowe krypto, warto to zbierać, ja to robię od dawna, także zajrzyjcie na zarabianie w internecie i tam macie wszystkie informacje, macie również link Daniela i jeżeli z tego skorzystacie, jest do odebrania fajna kwota. Na dzisiaj, słuchajcie, to by było na tyle. Tak jak widzicie, dużo dzieje się na rynku kryptowalut, dużo dzieje się w projektach Play and Earn. Szykujemy Wam duży film po to, żebyście mieli wszystko w jednym filmie. Zbierzemy te projekty, porozmawiamy o potencjale, zrobimy to razem z chłopakami z grupy NFT, więc myślę, że będzie prawdziwy, prawdziwy ogień. Widzimy się dzisiaj 21:00, zapraszam wszystkich serdecznie, bądźcie z nami, zadawajcie pytania, prowadźmy fajną dyskusję na temat tego, co dzieje się na rynku kryptowalut. Do zobaczenia, zostaw łapę w górę, to dla mnie bardzo ważne. Dzięki za uwagę, hej ekipa!